No, a taktyka jest taka, jak on zaczął z Q, to ja mu z W zdodżuję kometę.
Stampede!
Kurwa, my się bijemy, chłopie?
I know the way.
Broleń jakiś? <laughs>
First blood.
Nothing can hold me back.
A, patrz, Eza zajebał. Da się zjebać combo Alistarem. Ja pierdzielę, ja myślałem, że się nie da.
Nothing can hold me back.
Wiesz, kiedy ja ostatnio gram Alistarem? Nie powiem ci, bo to było tak dawno. Dobra, spoko, spoko.
An ally has been slain.
You must follow.
You have slain an enemy.
Ja pierdolę, jestem zajebisty. <laughs> Ja pierdolę, alistar mid. Turbo OP.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Wypierdalaj, kurwa. Ty, a ja muszę Q maksować do wave cleara przecież.
Must follow.
Czy ja będę pół czempionem? Jaki tank mi poleca? Riot, ty chyba nie wiesz, o co chodzi.
An enemy has been slain.
I know the way.
<laughs> On już dzisiaj nie zagrał w tą grę. No.
Stampede!
An enemy has been slain.
Kozak! Zajebiście, czogat.
Okay.
<laughs> Okej.
Nothing can hold me back.
No, oro w chuj, rozpierdalam.
Now I'm angry.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Że nie podoba mi się jego damage.
An enemy has been slain.
Tego ziomka.
An ally has been slain.
Chyba wypierdalam do bazy. Albo poczekam, aż pusznie. Wezmę wave'a i idę wtedy do bazy.
Stampede!
Kurwa. Oj, cofam. Mam za mało HP. Sorry, Blitzcrank. No, muszę wypierdalać.
You must follow.
Trochę stracę creepków. Ale spoko. Gram Alistarkiem.
Now I'm angry.
Właśnie mój pick trochę wymaga, żeby mnie dżungler kampił. Myślę, że jakbym grał z widzem, to byśmy rozjebali tego Malphite'a. Idę zgankować.
Nothing can hold me back.
Tylko nie wiem, czy on mnie widzi w sumie, jak tutaj dał warda. On chyba nie widzi, jak się wpierdoli.
Stampede!
O.
You have slain an enemy.
Bomba. I wracamy na mida.
I know the way.
No, Eune działa normalnie.
An ally has been slain.
You must follow.
We mnie? Nie we mnie. Tabriar. Nie, nie, nie. Ej, ale zajebiście, że gram na jakiegoś meleziomka.
Nothing can hold me back.
Bo myślę, że na jakąś syndrę czy coś, to bym tak w pizdę dostał. Nie mam ulta w razie, bo... Tylko nie wiem, czy mogę kliknąć ulta podczas jego ulta.
Nothing can hold me back.
Mogę.
Now I'm angry.
Ile ci dali, żebyś się skurwił? Stuwa. Kurwa, a mówiłem, ej, nic trollowego, nie? Weź coś normalnego. O, alistar mid, masz stówę.
An enemy has been slain.
I mnie nie wkurwiaj. Ziomek dał jeszcze kolejny 75 zł za Jannę na topie, a później dopłacił dwie dychy, żeby jednak AD. Kurde, ej, nie fleszuję po niego. Zabiłbym go tutaj fleszem, ale wiesz co? Ja się przydam teamkowi gdzieś.
An enemy has been slain.
Z tym flashem. Ja myślę teamowo.
You must follow.
Alistar, ja jestem alistar, Malphite bez erki.
I know the way.
Kurwa, problem jak on ma... Jak on ma erkę, to ginę. Nie, ja mam erkę, to nie ginę. <laughs> Ale ty, kurwa.
Now I'm angry.
Wypierdalasz, nobie. O chuj chodzi, czemu to działa? Trzy razy walnąłem kombosa i go zabiłem.
Nothing can hold me back.
Myślę, że Katon by miał gorzej niż alistar.
Executed.
Malphite'a. Dobra, Ludens.
An enemy has been slain.
Nie wiem, tu Storm Surge'a budują. W sumie chyba też zbudują. Alistar nie jest tragiczny, no nikt tym nie gra, nie? Jaki troll, jak masz 2-0? Jak oceniam nowy sezon?
You must follow.
Fajnie. Na razie. Nie we mnie, nie we mnie, nie we mnie, Briar, proszę.
Rampage.
Jak ja go nakurwiam, jak dziwkę! XD alistar mid 4-0. No rel. <laughs>
Now I'm angry.
Tylko widzowie, nie róbcie tego na solo queue, dobra? Alistar AP na midzie.
Nothing can hold me back.
Ej, ale tą AD Janną w Nexcie to ja kurde nie wiem. Sram się trochę, bo co ja mam złożyć na nią niby? No pod AP to ma jakiś sens, nie? Dobra. Dawaj, dawajcie. O. Nie mam Q.
You must follow.
An enemy has been slain. Unstoppable.
Popierdolony to jest stary.
I know the way.
Ja mam takie przeliczniki. Na W jest 100% AP przelicznika.
An enemy has been slain.
Ja pierdzielę, to ma sens. AP Alistar.
An ally has been slain.
I'm angry.
Your team has destroyed a turret.
Siemanko.
Enemy killing spree. Dominating. Killing spree.
Nothing can hold me back.
Alistar mid dominating XD. <laughs> A tam od razu dominating, no. Mam 6-0 po prostu. Każdy tak może.
Stampede!
Riar. Kurde, chyba się nawet nie opłaca ulta maksować, bo to mi daje większy dym. Znaczy ma sens, nie wiem. Ja se kupię. Ale początek był tragiczny, nie? Ja myślałem, że chuja zrobię. A później przyszedł Czogacik.
An enemy has been slain.
Malphite też trochę pointował i mogę napierdalać.
You must follow.
An enemy has been slain.
Shut down.
Ojejku, ojejku.
An ally has been slain.
Idę chyba.
An ally has been slain.
Byczek się wkurwił. Ja muszę spierdalać.
Now I'm angry.
Pójdę mi da przydefuja. No teraz jest kwestia, żeby staki na Mejai dobić.
Nothing can hold me back.
Dobra, Ignite, pierdalasz.
Killing spree. Godlike.
Stampede!
Your team has destroyed a turret.
Może Rabadon iść po prostu?
I know the way.
Jak mam Mejai? Myślę, że Mejai miałaby sens.
Your turret has been destroyed.
I Mejai, jejku, Rabadon. Pa. Kurwa!
You have been slain.
Mi się nie kliknęło.
Double kill.
Dobra, git.
Triple kill.
Nice, triple kill. Dla ziomeczka. Ja już jestem nafidowany, ja nie potrzebuję więcej killi.
Now I'm angry.
Your team has destroyed a turret.
<laughs> Ale ja zapierdalam. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Bo w tym sezonie dostajesz w chuj movement speeda z tych homeguardów.
Your team has destroyed a turret.
Ja idę po blue. W ogóle tutaj możesz zobaczyć, kiedy ci blue spierdoli.
You must follow.
Dowiedziałem się tego jakoś losowo. Że jak jest... Bo on przez minutkę jest, nie? Więc wiem, kiedy mam iść, a kiedy nie.
Nothing can hold me back.
An ally has been slain. Shut down.
Kiedy nowy sezon? Już jest nowy sezon, stary.
I know the way.
Legendary.
No kurwa, na Alistara, dzieciak, takie rzeczy? Co mnie pingują?
Your turret has been destroyed.
Siema, Kubuś.
You must follow.
Dobra, dwa easy plate'y. Bo tym Alistarem walisz kombosa i później tak czekasz na cooldowny po prostu.
Your turret has been destroyed.
Trochę jak Ekko się gra tym Alistarkiem.
Stampede!
Wezmę Reda. Mam nadzieję, że Aphelios nie zauważy.
An enemy has been slain.
You must follow.
Rampage. An enemy has been slain.
Nice. To ranked? Tak. Dzisiaj Eldena nie będzie. Druga pała i...
Now I'm angry.
Kurde. Ej, nie, wydaje mi się, że na Rabadonie jestem w stanie zone-shotować tą Caitlyn. Nie, chyba nie. Ale ona jest tankowata.
Nothing can hold me back.
No i chuj, zintowałem. Ej! No, biednego Alistarka, nie fleszniesz! 1000 golda Caitlyn, ja pierdolę. Tragedia się stała, widzowie. Krowa się wyjebała.
Unstoppable.
Weź z ziomkiem od Janny pogadaj, żeby AP iść. Nie no, specjalnie dał dwie dychy, żeby szedł AD jeszcze, nie? No to
Has been slain. An ally has been slain.
chyba mu zależy na AD.
An enemy has been slain.
Kurde, no powiem tak, dziwny ten alistar, no bo wpierdalasz się w ziomka i musisz od razu uciekać.
An ally has been slain.
Zadasz mu damage, ale od razu musisz uciekać i czekać na pozostałe cooldowny. W ogóle Q i W mają taki sam cooldown, no. To jest ciekawostka.
Stampede!
Your team has destroyed a turret. Shut down.
No sam nie zrobisz place'ów, nie? Musisz z drużyną.
You must follow.
Tylko potrzebny jakiś drugi ziomek.
Slain enemy.
Okej, solo zajebałem. <laughs> No może jednak kłamałem, może solo też możesz komuś najebać. Dobra. Damage'a chyba mam, co jakaś zonia?
Nothing can hold me.
No, tego drugiego Voida? No. Kurde, ale widzę, jak przeciwnicy Magic Resisty lubią.
Killing spree.
To się...
Enemy killing spree.
Ja chyba zwykłego Voida kupię.
An enemy has been slain.
No Blitzcrank!
You have slain an enemy.
No trochę mnie sprzedał ziomek. Idę do bazy. Pójdę rozjebać tego Jona. On ma 1.12.
Stampede!
Nie wiem, no złożę tą Zonię. Kurde, mogłem to przytankować.
Killing.
Dobra, to było close, ale przez to, że nawet ładnie zagrał, ty. 1.12 miał i mnie prawie najebał. Ale też ulta nie odpaliłem, nie?
Nothing can hold me back.
An ally has been slain.
Pójdę Voida chyba.
An enemy has been slain. Double kill.
Czemu Lichbane'a nie ma? Co, mam Lichbane'a jeszcze składać? Nie wiem, teraz na pewno Void Staff, bo mają trochę tych Magic Resistów.
Shut down.
I know the way.
An enemy has been slain.
<laughs> Alistar do nerfa.
You must follow.
Kurde.
Stampede!
Rampage.
No groźny jest ten ziomek, on ma tylko botrka. Muszę cofać. No. Puk? O. Może być.
An enemy has been slain.
Nothing can hold me back.
Łapka w górę. Kurde, Briar. Oh. Mi EU nie działa. Chuj z tą książką, go Void Staff.
I know the way.
Destroyed a turret. An ally has been slain. Your team has destroyed a turret. Unstoppable.
<laughs> Ale to zajebiście. To jest takie zajebiste uczucie, jak kogoś z tego zabijesz. Ile ma AP? 590. Kurde, nie tak dużo, no, jak na takie itemy. Idę na Jona. Ziomek ma 1.14, ale mówię ci, to jest równa walka.
Nothing can hold me back. I know the way.
Dominating.
Ja myślę, że na niego Zonia to by giga oddała. Dobra, go, go Void Staff.
Now I'm angry.
An enemy has been slain.
Jaka Zonia? Na co mam złożyć? Jaki to jest lepszy item? Co, liczbę? Nie, no damage'a już mam. Shadow Flame.
You must follow.
Trzeba, idę zajebać Caitlyn.
Shut down.
Ja nie, kurde ty, no jaki damage oni mają. 800 skryta.
Stampede!
Wyjebałem się.
An enemy has been slain.
No kurde, no wiedziałem, że prędzej czy później zintuję losowo.
Your team has destroyed an inhibitor.
My bad.
Ally has been slain. An ally has been slain.
Na EU gram. Ty noob jesteś. Tylko Westa włączą, to idę na topa tym Alistarem. Nie, nie idź, stary. Nie odpowiadam za LP-czki widzów. Po tym, co widzą u mnie na streamach.
I know the way.
Nothing can hold me back.
Dobra, i on. <laughs> 1.16 on ma, ja pierdzielę. Ja myślę, że on ma już wyjebane. Czy się wyjebie, czy nie. I będzie po prostu puszował. O, jednak nie.
Nothing can hold me back.
Dobra, Timek.
An enemy has been slain.
You
Enemy has been slain.
Trapik. No dobra, żyje, żyje.
Stampede! Load up the Hullbuster!
You have slain an enemy.
Now I'm angry.
You have slain an enemy.
<laughs> Ja pierdolę. No nawet bije, nie? Alistar Montage.
Your team has destroyed a turret.
Kupię sobie od razu potem. Chyba będziemy kończyć tę gierkę.
An enemy has been slain.
Nie wiem, no nieironicznie on zadaje nawet damage.
Your team has destroyed an inhibitor.
To jest real faker na midzie. Siema.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Ty, ale Gangplank też jest silny w tym sezonie.
Shut down. An enemy has been slain.
<laughs> Siema Nervarien.
Double kill.
Da się grać, czy są niezbalansowane gówna? Da się grać.
Ally has been slain. Your team has destroyed an inhibitor. Killing spree.
Dobra, GG.
Your team has destroyed a turret.
Nie, nie kończ, ja chcę jeszcze combo komuś wyjebać, proszę.
An ally has been slain.
No kurwa.
A summoner has disconnected.
Sadgę.